Cześć. Kolejna sekwencja mięśni brzucha, trochę intensywniejsza od Eka Pada Pavanamuktasany. Już pokazuję. Kładziemy się na plecach. Dociskam krzyż, szeroko rozciągam ręce, zginam nogi, tak by był kąt dziewięćdziesiąt stopni między goleniami a udami. I teraz przesuwam biodra odrobinę w lewo i opuszczam nogi w prawo, w stronę prawego łokcia, w stronę prawej dłoni. Ściskam kolana, ściskam biodra. Chwilę zatrzymuję, wdech do góry i wracam. W ten sposób powtarzam pięć razy lub dziesięć, w zależności od potrzeb, i robimy trzy cykle. Popatrzcie jeszcze na drugą stronę, czyli przesuwam biodra w prawo, ściskam kolana, ściskam biodra i opuszczam nogi, zatrzymuję się tuż nad ziemią, kieruję kolano w stronę dłoni, dociskam przeciwległy bark. Wdech do góry, wydech na dół, wdech do góry i w ten sposób powtarzamy tę sekwencję. Trzy sekwencje po pięć lub dziesięć razy i kilka razy w tygodniu. Do zobaczenia.